Witamy naszych widzów w programie Miedziowy Kwadrans. Dziś zapraszamy na informacje związane między innymi z budową farm fotowoltaicznych, które K G H M Polska Miedź S A uruchomi na terenie Zagłębia Miedziowego. Będzie też między innymi o nowej turystycznej aplikacji, którą miedziowa spółka uruchomiła we współpracy z lokalnymi samorządami. Powiemy też o nowym projekcie dla mieszkańców, który stawia na aktywność, sport i zdrowie. Zapraszamy. K G H M wciąż wpisuje się w projekty proekologiczne. Tym razem zarząd K G H M Polska Miedź S A zapowiada uruchomienie farmy fotowoltaicznej o mocy trzech megawatów. Nowe źródło ekologicznej energii ma powstać na terenie Huty Miedzi Legnica.
Energia przede wszystkim użytkowana potencjalnie przez nas. Jest to pierwszy projekt realizowany w ramach całego naszego programu energii, niezależności energetycznej, zielonej energii. My powiedzieliśmy dość jasno w naszej strategii rozwoju, że transformacja energetyczna, niezależność energetyczna, zielona energia, tańsza energia jest kluczowym wątkiem w kontekście rozwoju branży miedziowej w Europie, ale też rozwoju naszej firmy i zmiany w podejściu do zaopatrywania K G H M w energię.
Projekt realizuje spółka K G H M Zanam z Grupy Kapitałowej Polskiej Miedzi. Farma fotowoltaiczna w Legnicy to pierwsza taka inwestycja z kilku, jakie ma w planach K G H M.
Mamy trzy lokalizacje, następne lokalizacje są również w, w, w okolicach Huty Głogów oraz w okolicach Lubina. To jest tak, że ten wątek inwestycyjny przy tych następnych lokalizacjach jest w trakcie w tej chwili pozwoleń administracyjnych i będziemy też jak najszybciej to możliwe przechodzić już do wbicia pierwszej łopaty.
Pod nowe projekty spółka ma ponad dwieście hektarów własnych terenów.
Dwa tygodnie temu podpisaliśmy umowę z projektantem dwóch projektów elektrowni fotowoltaicznych. Pierwsza na terenie oddziału Huta Miedzi Głogów, druga na terenie oddziału Zakład Hydrotechniczny w miejscowości Obora koło Lubina. Obie o mocach rzędu pięciu megawatów. Projektant jest odpowiedzialny nie tylko za zaprojektowanie, ale również za pozyskanie wszelkich, wszelkich decyzji administracyjnych, które umożliwią realizację już fizyczną tych, tych inwestycji.
K G H M w ciągu roku zużywa dwa przecinek osiem dziesiątych terawata godziny energii. dwadzieścia pięć procent tej energii pochodzi z własnych źródeł. W planach są też inne projekty dotyczące pozyskiwania zielonej energii.
To projekty również wiatrowe, które rozważamy, żeby w większej skali zaspokoić nasze zapotrzebowanie. Również optymalizacja energetyczna wewnątrz. Bloki parowo-gazowe, które posiadamy, okazuje się, że mogą dawać nam więcej energii w wyniku odpowiedniego prowadzenia i to jest kluczowe dla naszej, naszych kosztów, dla naszej efektywności kosztowej, ale też to jest kluczowe do tego, żeby funkcjonować na rynku, który coraz bardziej e, mówi o zielonej miedzi, o kwestiach zielonych czynników produkcji i to jest wątek, w którym my chcemy się wpisywać.
Miedziowa spółka już dziś korzysta z pojazdów elektrycznych. Ich eksploatacja pozwala obniżyć emisję groźnych spalin do środowiska.
Używamy je nad ziemią po to, żeby zmniejszać koszty, ale też testować ich użyteczność dla nas, ale też testujemy pojazdy pod ziemią. Jeden pojazd, który testujemy i, i wyciągamy wnioski, to jest pojazd Sokół przygotowany przez klaster energetyczny. To się zaczęło jeszcze w tamtym roku. Drugi pojazd, który tutaj stoi na placu, to pojazd przygotowany na napędzie elektrycznym przez naszą spółkę Zanam, który wejdzie do fazy testów. To też się wiąże z, z sprawami regulacyjnymi, ale z, niskimi, z, nis-, z niższą emisją, mówię o pojazdach pod ziemią, ale wiąże się również też z tym, że chcemy po prostu mieć tańszy koszt. Jeśli okaże, że to jest dla nas tańsze, to ten czynnik jest bardzo istotny.
Jak zapewnia zarząd miedziowej spółki, do roku dwa tysiące trzydziestego K G H M chce mieć pięćdziesiąt procent energii pokryte z własnych źródeł, jak fotowoltaika czy energia wiatrowa.
To nie tylko jest cel sam w sobie, ale to również jest poprawa bezpieczeństwa energetycznego regionu. Każdy megawat mocy zainstalowanej tutaj w regionie, każda megawatogodzina zużyta w K G H M-ie odciąża system dystrybucyjny regionu. Poprawia bezpieczeństwo. Każda inwestycja fotowoltaiczna to też ta poprawa bezpieczeństwa w tym bardzo newralgicznym okresie roku, czyli w lecie, kiedy obserwujemy coraz częściej suszę. To też poprawa oczywiście środowiska.
Fotowoltaika jest jednym z priorytetowych i głównych elementów programu rozwoju energetyki w K G H M. Realizowana przez miedziową spółkę Strategia cztery E stawia na efektywność, ekologię, e-przemysł i elastyczność. W jednym z odcinków naszego programu mówiliśmy o remoncie w Hucie Miedzi Legnica, który pozwoli firmie na bardziej ekologiczne funkcjonowanie. Fotowoltaika wpisuje się również w szereg takich przedsięwzięć, ale to nie jedyne działania, jakie K G H M Polska Miedź S A prowadzi w zakresie ochrony środowiska i proekologicznych przedsięwzięć.
Żyjemy w czasach, w których ochrona środowiska odgrywa coraz większą rolę.
Zadajemy sobie pytania, jak będzie wyglądał nasz świat za kilka czy kilkadziesiąt lat. W K G H M także myślimy o ochronie środowiska i to nie od dziś. Od lat inwestujemy w zabudowę i modernizację instalacji i urządzeń ochrony atmosfery i mimo spełniania norm cały czas systematycznie obniżamy poziom zanieczyszczeń. To nie wszystko. Praca naszych instalacji regulowana jest przepisami prawa, a po wejściu Polski do Unii Europejskiej również rygorystycznymi wymaganiami unijnymi. Ale po kolei. Przyjrzyjmy się, jak w K G H M wpływamy na środowisko i jak dbamy o nie w trzech obszarach. Ziemia. Wydobycie rudy miedzi odbywa się w kopalniach podziemnych. W przeciwieństwie do kopalni odkrywkowych, wpływ tej działalności na krajobraz jest niewielki. A co z odpadami z flotacji rud miedzi? Corocznie generujemy około dwudziestu ośmiu milionów ton odpadów. To drobno zmielona skała, która trafia do obiektu Żelazny Most. Powietrze. Największy wpływ na środowisko mają emisje pyłowo-gazowe pochodzące z instalacji hutniczych. Podjęliśmy wieloletnie i kosztowne działania, by je ograniczyć. Jak? Poprzez zabudowę urządzeń do redukcji zanieczyszczeń. Jedną z metod zmniejszania emisji gazowej jest produkcja kwasu siarkowego z S O dwa. Zamiast emitować związki siarki do atmosfery, produkujemy ponad sześćset tysięcy ton handlowego kwasu siarkowego rocznie. Na koniec obszar wody, która jest niezbędna w produkcji miedzi. Stawiamy na obiegi zamknięte, korzystając między innymi z wody pochodzącej z odwodnienia kopalń. Wykorzystujemy ją do flotacji i hydrotransportu odpadów do obiektu Żelazny Most. Nadmiar tych wód odprowadzamy do Odry zgodnie z pozwoleniem środowiskowym. Wytworzone w hutach ścieki są oczyszczane, częściowo zawracane do procesu, a pozostałe zrzucane do odbiorników. Czy to wszystko? Nie, robimy znacznie więcej. Realizujemy szesnaście zadań inwestycyjnych mających na celu obniżenie emisji do atmosfery. Przebadaliśmy cztery i pół tysiąca dzieci na zawartość ołowiu we krwi. Przekazaliśmy cztery miliony osiemset tysięcy złotych gminom sąsiadującym z instalacjami K G H M na zakup wapna w celu obniżenia kwasowości gleb. Finansujemy poradnie promocji zdrowia. Redukujemy C O dwa, zalesiając nowe tereny, między innymi poprzez projekt leśnych gospodarstw węglowych. I choć celem naszego działania jest produkcja miedzi, to świadomość wpływu na środowisko i odpowiedzialność za jego ochronę określa nam kierunek. Chcemy wyznaczać najwyższe standardy ekologiczne, pamiętając, że miedź jest niezbędna dla realizacji idei Europy neutralnej dla klimatu.
Gromadzenie danych, ich przetwarzanie oraz badania nad analizą i rozwojem procesów przemysłowych to zadanie K G H M Centrum Analityki, które otwarto w Zielonej Górze. To najmłodsza spółka Grupy Kapitałowej Polskiej Miedzi.
Według badaczy, według modeli ekonomicznych to jest zasób porównywalny do ropy naftowej, czyli dane i właściwe wyciąganie z nich wniosków, czyli jest to realny towar, realny pieniądz i realny biznes. I po to to robimy, żeby to służyło naszej firmie, ale też temu, gdzie działamy, bo tam, gdzie działamy, płacimy podatki, tam, gdzie działamy, ludzie zarabiają pieniądze, a w związku z tym samorządy otrzymują również część podatków z ich pensji, czyli mamy realny wpływ ekonomiczny i chcemy być obecni tam, gdzie możemy być obecni również tutaj w województwie lubuskim.
I na to liczymy, że, że ta spółka będzie pewnym takim hubem rozwojowym nie tylko województwa lubuskiego, ale też i całej Polski.
K G H M Centrum Analityki to pierwsza spółka Polskiej Miedzi, której siedziba mieści się w województwie lubuskim.
Te działania, które podejmuje spółka, wpisują się w rządową strategię, w rządową strategię budowy Polski i rozwoju Polski jako kraju nowoczesnego, jako kraju, którego wizytówką mają być nowoczesne technologie, mają być innowacje, mają być dobrze płatne stanowiska pracy.
Uczestniczyłem w różnych spotkaniach i tych politycznych, i tych gospodarczych, samorządowych, społecznych i zawsze padało miedź, K G H M i kiedy w Lubuskiem. Drodzy Państwo, dzisiaj jest ten dzień, kiedy to się realizuje. Chciałbym bardzo podziękować panu prezesowi, że, y, tak duża grupa kapitałowa K G H M dostrzegła możliwości w tak niewielkim województwie w Polsce.
K G H M zakłada między innymi współpracę z Uniwersytetem Zielonogórskim, a w przyszłości planuje objęcie patronatem specjalizacji na tej uczelni, na przykład na kierunku informatycznym.
Z pewnością Uniwersytet Zielonogórski będzie realizował jeszcze nie jeden projekt kształceniowy, czy może doktoraty wdrożeniowe, które będą przydatne w działalności państwa firmy.
Spółka zatrudni od kilkunastu do kilkudziesięciu osób w zależności od stopnia zaawansowania projektów. Firma zamierza poszukiwać i pozyskiwać dodatkowe źródła finansowania z dostępnych w kraju programów rozwojowych oraz funduszy i dotacji unijnych. K G H M Polska Miedź S A oraz samorządy Dolnego Śląska, współpracując, uruchomiły aplikację turystyczną pod nazwą Na Miedzi. Zawiera ona dwadzieścia tras między Legnicą a Głogowem, a na nich dwieście pięćdziesiąt punktów, które są związane z lokalną historią, zabytkami i ciekawostkami z regionu, które krótko opisano i opatrzono fotografiami.
piętnaście tras samorządowych, które pokazują zabytki, atrakcje przyrodnicze w poszczególnych gminach, w poszczególnych miastach. I mamy pięć tras tematycznych, które pokazują różne aspekty związane z produkcją miedzi, tak, z wydobyciem, z produkcją, z funkcjonowaniem K G H M-u. Pomysł jest dość prosty, bo takich aplikacji jest sporo, ale tej aplikacji nie było tutaj. W tej chwili każdy ma właściwie smartfona od dziecka dziesięcioletniego po emerytów. Na tym smartfonie używamy aplikacji. Ściągnięcie tej aplikacji to trzydzieści sekund.
Użytkownicy aplikacji mogą z niej dowiedzieć się wielu rzeczy, choćby na przykład w jakim celu używa się dronów pod ziemią, jak wygląda droga rudy miedzi od wydobycia do ostatecznego efektu w postaci miedzi. Poza tym będą tam pojawiały się również informacje o aktualnych wydarzeniach w regionie.
Jeżeli Państwo zapytają się swoich koleżanek, kolegów z sąsiedztwa o atrakcje na terenie swojej gminy, nie wskażą wielu z nich, bo po prostu nie wiedzą. To właśnie ten program, to właśnie to, że w tych telefonach tą aplikację będziemy mieli, pozwoli wskazać tym swoim sąsiadom, drodzy Państwo, pojedźcie tu dziś po południu, pojedźcie w inne miejsce jutro.
Aplikacja na miedzi bardzo nas zainteresowała, dlatego z chęcią żeśmy przystąpili do jej realizacji. Chcielibyśmy zaprosić naszych mieszkańców tutaj Zagłębia Miedziowego do gminy Kunice, pokazać nasze piękne jeziora naturalne oraz te zbiorniki, które powstają po wydobyciu na przykład żwirów, iłów i innych y, y, kopalin. Dlatego przystąpiliśmy do, do tej aplikacji, również wyznaczyliśmy miejsca i szlaki, które będą tam i będziemy ją zdecydowanie w miarę naszych możliwości rozszerzać.
Do skorzystania z aplikacji na miedzi wystarczy telefon komórkowy lub tablet z dostępem do internetu, funkcja lokalizacji i Bluetooth. Aplikacja umożliwiająca samodzielne poznawanie Zagłębia Miedziowego jest idealnym rozwiązaniem dla lubiących własne tempo zwiedzania i stroniących od tłumów. Na miedzi wykorzystuje wszystkie możliwe urządzenia mobilne, prezentując obrazy trzysta sześćdziesiąt stopni, zdjęcia, filmy, modele trzy D, rozszerzając tym samym otaczającą nas rzeczywistość. Kolejny rok z rzędu K G H M Polska Miedź S A pamięta o zdrowiu i aktywności mieszkańców regionu. W ramach projektu Ekozdrowie systematycznie od sześciu lat umożliwiano mieszkańcom Zagłębia Miedziowego udział w bezpłatnych projektach, czy to dotyczących pływania, czy też chodzenia z kijkami, czyli Nordic Walking.
Uczestnicy spotykali się w cyklicznych zajęciach prowadzonych przez wykwalifikowanych i doświadczonych instruktorów. W czasie pandemii koronawirusa wiele osób wybiera indywidualne formy aktywności fizycznej. Z myślą o wszystkich, którzy chcą pozostać aktywni, K G H M przygotował program Nordic Walking instruktażowo. To propozycje tras w Głogowie, Legnicy i Lubinie oraz wskazówki, jak prawidłowo prowadzić trening w marszu z kijkami. Na stronie internetowej w w w kropka k g h m kropka com w zakładce Zrównoważony rozwój k g h m kropka com łamane przez p l łamane przez Nordic myślnik Walking myślnik instruktażowo umieszczono pakiet materiałów. Filmy obrazują trasy w Lubinie, Legnicy i Głogowie oraz zawierają wskazówki instruktażu i szereg dodatkowych ćwiczeń rozgrzewających, rekreacyjnych i rozluźniających. W rolach głównych występują utytułowani sportowcy, stypendyści programu Miedziane Rywalizacje, łyżwiarka Natalia Czerwonka, pływak Radosław Kawęcki i sztangista Arkadiusz Michalski.
Na arenie międzynarodowej z dumą reprezentuję Polskę oraz region miedziowy, z którego pochodzę. Cieszę się, że w drodze na moje czwarte igrzyska wspierać mnie będzie firma K G H M. Jestem łyżwiarką szybką, a sport to moja pasja i styl życia. Zachęcam Was do udziału w projekcie Ekozdrowie. Daj się ponieść marszowi!
Zapraszamy Was na przyjazną trasę do Nordic Walking w Legnickim Parku Miejskim i okolicy. Trasa liczy pięć kilometrów, podziałem na trzy etapy. Rozpoczynamy z Polany Angielskiej, idziemy dróżkami parkowymi, odwiedzając fontanny. Idziemy wzdłuż rzeki Kaczawy, w malowniczej scenerii, wracamy do parku. Pierwszy etap. Jesteśmy w parku. Na trasie urzekają nas ciekawe kwiaty, krzewy i drzewa parkowe. Piękna, szeroka i malownicza aleja doprowadzi nas do pierwszych ćwiczeń. W drugim etapie spotkać można urokliwą aleję drzew, która da nam dużo cienia. Na końcu drugiego etapu wychodzimy na piękną polankę, na której możemy wykonać ćwiczenia, na przykład w parach.
Trzeci etap rozpoczynamy wyjściem spod mostu i idziemy długą ścieżką wzdłuż Kaczawy. W tej części ścieżka jest nieco węższa, ale przyjazna do prawidłowej techniki Nordic Walking. Po przejściu jednego kilometra dochodzimy do rozdroża, do betonowych płyt, po czym wracamy tą samą drogą. I to jest propozycja naszej trasy do Nordic Walking w Legnicy. Zapraszamy!
Przygotowano też graficzne ujęcie proponowanych tras z informacjami o ich specyfice, między innymi położeniu, długości, przewyższeniach, podłożu i wskazówkami technicznymi dostosowanymi do wydzielonych etapów. Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy dla naszych widzów. Na kolejne wydanie programu Miedziowy Kwadrans zapraszamy w ostatnim tygodniu sierpnia, życząc naszym widzom jednocześnie zdrowych, aktywnych i bezpiecznych wakacji.